Dobra, a numer buta?
Jacek, do ciebie paczka.
Zaraz przyjdę, poczekaj. Jaka paczka?
To ta dostawa chyba.
Dowód. Daj mi dowód. Dobra, już siedź. Musisz przyjść podpisać, chodź.
Trzymaj na razie.
Chodź.
Ja przyjdę.
Do Jacka też. Chodź. Bo tu kolega od no wiadomo, no. No musi. A, Jacek. Chyba o ten. Chyba, chyba, chyba o, o. No, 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 no.
O.
No, ten dowód. Chodź, bo musisz coś podpisać, chodź. Niech pan zobaczy, jak on wygląda. No. Jacek, wstaniesz?
Koszulka i
Daj. O. No, tym razem do Jacka.
No i co tam przyszło?
Nie wiem, jakieś tam papiery ma do tam. Do podpisania.
Aha.
Osobiście. Bo wiesz.
Jakieś dokumenty?
No, no, no. No, tym razem to Jacuś, ale kurde, wiesz, nie, wiesz, pół litra spirytusu kosztuje obecnie sześćdziesiąt złotych. Tam pięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt, tam sześć, tam bez, bez czterech groszy. Ja już liczę, zaokrąglam do sześćdziesięciu złotych. Czyli tak.
Aha, aha.
Czyli sto dwadzieścia.
Jacek już wrócił na fotel, czy nie?
Jeszcze nie, bo tam podpisuję dokumentację.
Aha.
Tam dokumentację za niedługo.
No bo to u mnie, u mnie dopiero widać, jak y, y, pełznie do drzwi.
A.
No, trochę jest opóźnienie.
No bo wiesz, bo, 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 bo chyba je, no jesteś na tym, na, na stronie. Na, na, na stronie to zawsze, zawsze tam jest na kamerze opóźnienie masz.
Tak.
Tam to jest, tam, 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 tam to będziesz miał opóźnienie.
Mm. No właśnie.
Bo jak ja jestem na O B S-ie na przykład, na O B S-ie siedzę,
No.
to automatycznie normalnie mi wszystko idzie.
Aha. Nie ma opóźnień żadnych.
Nie, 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 w ogóle. Poczekaj chwilę.
Mhm.
Jeszcze momencik, chwilę, poczekaj. Do ostatniej szlify. Idą.
Idzie Jacek?
Za momencik, bo jeszcze kurde tam, bo tam jest, wiesz, kilka stron jest do podpisania.
O, to co on umowę o kredyt jakąś podpisuje?
Nie wiem. A. Dobra, Jacek, chodź. Pomału. Zamknąć drzwi?
Nie.
Dobra, to ja zamknę. To idź tam.
Weź to.
Zaraz poczekaj, ci wezmę. Poczekaj, tylko sobie muszę tu przegarnąć ten tropem, żeby kurwa ten nie wychodzi poza ten. O, weź stąd. Zaraz zobaczyłem, co to jest, kurde.
Dobra, pozdrawiam Girę Jacy.
O, widzisz, kurde. A to duże ma, masz opóźnienie tam na kamerze?
Tak.
Dobra, Jacek. Zaraz zobaczyłem, co to jest, kurde. Zaraz zobaczyłem, co to jest, kurde. To jest premium. Nie wiem, co...
Może jakiś cyrograf podpisał na siebie.
Ja wiem, zobaczymy, co to jest, kurde. O. Weź. Zobaczymy, co to jest, kurwa. Jaki... O. E, skąd to przyszło?
No skąd?
Warszawy.
Gdzie z Warszawy? O. Tu masz to. Witamy. W programie jakimś premium. Premium Mobile. Premium Mobile. A, już wiem, o co chodzi.
O,
Komórka.